Ja jestem Zezak, a to będzie film, w którym przedstawię wam, dlaczego na razie nie nagrywam gier, gier w LoL. A więc to jest tak, że mam straszne, nie ja mam ścinki, tylko ja w ogóle nie mam ścinek, ale jakbyście to oglądali, to by, to było taka masakra po prostu. Po prostu mega są to ścinki. Masakra po prostu. E, jeszcze w ogóle to z grafika jeszcze nie dopracowałem niestety. Znaczy, bo, bo jakby pracowałem nad tym i chciałem nawet kartę sobie wymienić, ale już musiałem kończyć, bo już była druga w nocy, więc już nie mogłem więcej grać. Znaczy mogłem, ale mi już oczy zaczęły boleć, więc... I zapisałem, zapis, zapomniałem zapisać tych moich zmian, więc znowu to spieprzyło, więc niestety. Ale no, chciałbym wam pokazać, jak to wygląda w grze. I jakby ktoś polecił mi, co mam zrobić, to by było bardzo fajnie. No patrzcie, no tutaj jeszcze nic, jeszcze ta grafika jest zlamiona. No zaraz zagrajmy sobie z no. Zobaczycie, jakie to jest zepsute. <clears throat> Jak od razu jak to naprawię, będę wrzucał filmiki. Postaram się jak najwięcej poradników, bo nie wiem, ale jakoś tak lubię nagrywać poradniki. Tam kiedy duo z kolegą Platynki pięć. Kurde, szkoda, że nie mam platynowej obramówki. Ale już nie zdążyłem, bo to było silverem miałem zanim to nabiłem. No i zobaczycie, jakie to są ścinki w grze. Już tutaj w ogóle jest jakaś niedopracowana grafika, prawda? I co, co, co każdą minutę to jest coraz gorzej. Wszystko jest coraz zepsute. Wszystko jest coraz takie wolniejsze, a jak sobie nagry- chciałem nagrać pierwszy film z Lola, i była czterdziesta minuta, był lag, jeden lag na, piętnaście, na dziesięć sekund. Jeden, jeden lag, który trwał dziesięć sekund, a ten lag był co piętnaście sekund. Więc dziwne. No i patrzcie, nie laguje was? Bo mnie w ogóle, a was? Nie was laguje, prawda? No patrzcie. Nie laguje? Zobaczymy. Znaczy ja ten filmik wrzucę, bo ja chcę wam tylko pokazać, dlaczego właśnie na razie nie nagrywam. Właśnie dla, dlatego na razie będą same takie vlogi, jakieś takie, wiecie, ten teges. To co mi przyjdzie do głowy, jakieś challenge może, może Q and A. Ale to jeszcze i teraz, nie? Wszystko w swoim czasie. No i zobaczymy. Te, znaczy będę tutaj, zagram sobie tutaj do czwartej minuty i no skończę. No już tym to nie ma sensu tego ciągnąć. Chcę wam tylko to pokazać, nie? W sumie to też mam troszeczkę ścinki.
No kurde. Piszcie w komentarzach, co mogę zrobić oprócz wymienienia karty graficznej. Nie wiem, czy ona jest dobra, bo chyba mam słabą, siedemset dziesięć megabajtów, to słaba, słaba. Tam podajrzę. No i patrzcie. Pewnie macie lagi, ale no, jak mówiłem, to ten filmik tylko będzie pokazywał wam, jak ja to tutaj próbuję to ogarnąć. <clears throat> No i mam killa, super. No bo tak jestem bogaty. Nie? Okej. Przeżyjemy. Nie, dobra, ja tak będę gonił. <clears throat> No i tutaj są niestety duże lagi. Znaczy, no już pewnie macie coraz te większe lagi, bo ciągle mam coraz większe te lagi, nie? Znaczy ja nie mam, tylko wy na nagraniu są, nie? Ciągle to próbuję w ten. Każdy dzień to próbuję ogarnąć, ale po prostu nie umiem. Nie jestem taki zdolny do tego. No. Yy, robię to tak jak... Robię, robię to jak najlepiej, ale jakoś nie wychodzi. No, padłem. W czterdziestej minucie to jest masakra. No dobra, to ten filmik był tylko do przedstawienia tego. No więc ja się z wami żegnam. Więc to, narka.